Witajcie nasi, nasi drodzy widzowie, z tej strony i Ania z kanału Gabi Gabo.
Gabrysia?
Witamy Was bardzo serdecznie. Przed nami długi wakacyjny miesiąc, czyli lipiec i kolejne aktualizacje, które wjeżdżają do naszej fajnej gierki. dziesiątego lipca olśniewaj z siodła. Na ranczu można nie tylko pracować, odwiedź arenę i wypróbuj rekwizyty wybiegowe inspirowane Dzikim Zachodem, barrel racing, pole bending i nie tylko. Chcesz się poczuć jak dyskotekowa diwa? Teraz możesz to zrobić dzięki najbardziej olśniewającym strojom na parkiecie. Będzie się działo na ranczu Starshine. Gromy i pioruny, siedemnastego lipca. Na Jorviku zaczęły się pojawiać tajemnicze lalki, a Sif chyba wie, kto może za tym stać. Przygotuj się, bo w powietrzu czuć nadchodzące zagrożenie. Coś mi się wydaje, że będzie kolejna fabuła. Praca oraz zabawa. dwudziestego czwartego lipca. Życie na ranczu ma to do siebie, że każdego dnia pojawiają się różne zadania i wyzwania, z którymi Josh potrzebuje pomocy. Podjedź do niego, by usłyszeć więcej o codziennych obowiązkach, a przy okazji sprawdź nowe stroje. Prom może przywieźć ograniczoną liczbę koni naraz, co oznacza, że wkrótce na rancho Starshine trafi druga grupa rodzajów umaszczenia. Potraktuj to jak wyścig i powitaj je przed innymi. Super! Na ranczu Starshine będą nowe maści koni. No pięknie! Straszniejsze są niż tajfuny. trzydziestego pierwszego lipca. Pora wrócić do treningów z piorunującą prędkością, by przygotować się na to, co nadejdzie. Odważysz się podjąć to wyzwanie? Fiu, fiu, to chyba będzie znowu fabuła, no. Bardzo jestem ciekawa. Gabrysia również. Co to się będzie działo? Jak to wszystko będzie wyglądać?
Ja jestem nawet bardzo ciekawa.
No i co? No to będziemy grać, a w dzisiejszym odcinku kontynuujemy, kontynuujemy fabułę i będziemy w grobowcu Jarla, zdobędziemy złote jabłko, trafimy podstępem na platformę Dark Core i spróbujemy odbić Justina. Zostawcie nam łapkę w górę, dajcie subika i życzymy Wam miłego oglądania. Idziemy do Lindy, do biblioteki.
Tylko to...
A Linda czyta. Jeszcze nic nie znalazłam, a Ty masz coś? Super! Więc, jeśli dobrze rozumiem, fragment światła Aiden może złamać zaklęcie, które ożywiło strachy na wróble, a historie mówią, że ten fragment zakopany jest z Jarlem w jego grobowcu. To najważniejsze książki, jakich potrzebujemy. Doskonale. Ok, w pierwszej książce dowiadujemy się, że w tysiąc dwieście osiemnastym roku John y, Jarl odnalazł Jorvik i zobaczył, że jest tutaj dużo koni. W drugiej książce dowiadujemy się, jak wyglądał pogrzeb Johna i żeby i krypta została zapieczętowana kluczami słońca, księżyca, błyskawicy i klucza gwiazd. Z upływem czasu wszyscy o tym zapomnieli. Ok, dziennik z podróży, dowiadujemy się genezę pomnika i że tutaj jakieś chyba światło słońca jest przy nim. Dobra. Szukamy klucza słońca, lecimy do Fortu Pinta. Podjeżdżamy do pomnika.
Mocno nacisnęłaś tabliczkę i z kliknięciem otworzyła się tajna skrytka z czymś w środku. Klucz słońca. Weź przedmiot i ukry- z ukrytej skrytki i zobacz, czy przy jego pomocy da się otworzyć grobowiec Jarla. Nie wiedziałyśmy, że tu jest skrytka, co nie?
Grobowiec Jarla?
Jedziemy do grobowca Jarla. Tak. Okej. Grobowiec Jarla między Fortem Pinta a Murland. Koniem nie wjeżdżamy, lecimy do środka, próbować otworzyć. Fiu, fiu, jaka pieczęć ze słońcem.
Mhm.
Wow, warunki spełnione. <gasps> Otworzyłyśmy grobowiec. To jest jakieś magiczne. To jest jakiś duch. Błękitne światło pojawia się w tajemniczej studni w krypcie. Czujesz tu obecność czegoś lub kogoś. Jestem John y, Jarl, syn Jora i wieczny strażnik Jorvik strzegący go zza grobu. Kto usiłuje otworzyć pierwszy portal do miejsca mojego wiecznego spoczynku? Hmm, nigdy o tobie nie słyszałem, ale za, zgaduję, że minęło wiele lat o, lat o czasu, gdy zaczął, zacząłem mój wieczny odpoczynek. Mogę ci pomóc, ale najpierw musisz przekonać mnie, kim naprawdę jesteś i po co tu naprawdę jesteś. A więc chcesz kawałek światła Aiden. Mogę ci go dać, jeśli przekonasz mnie, że jesteś godna i masz i serce masz na właściwym miejscu. Jeśli będę zadowolony z twoich odpowiedzi, dam ci prawdziwy fragment światła Aiden. Kogo lub co reprezentujesz? Nikogo nie reprezentuję, jestem tu dla siebie. Dark... Strażnicy Aiden. Reprezentuję strażnicy Aiden. Strażnicy Aiden mieli przywódcę, który ciągle musi radzić sobie z problemami. Kto to jest?
Ale
Przywódcą jest Fripp. Jeśli dam ci to, po co przyszłaś, w zasadzie będziesz działała w moim imieniu. Dlatego muszę mieć pewność, że wiesz, kim jestem. W którym roku wylądowałem na Jorviku? Rok tysiąc dwieście osiemnasty. Jak miał na imię mój ojciec? Yy, Jor. Czy yy, moim największym marzeniem jest chronienie i służenie Jorvik i Aiden? Tak. Czy zrobisz wszystko, co w twojej mocy, by służyć strażnikom Aiden? Tak. Zagadka, rozwiązałyśmy dobrze test. Czcigodna, teraz rozumiem, że jesteś prawdziwą zwolenniczką strażników Aiden. Spotkam się z tobą i dam ci fragment, skoro działasz w imieniu druidów. Okej, czyli wychodzimy z grobowca i lecimy z powrotem do wioski Valedale, do Elizabeth.
jest głupi.
Fragment światła Aiden. Ależ miałaś przygodę, rozmawiałaś z duchem Johna Jarla i dostałaś fragment. Słyszałam historię, ale nigdy nie przypuszczałam, że są prawdziwe. Życiodajne światło. Umieść fragment w runie. Dobra, to musimy wjechać teraz na górę do kamieni runicznych i umieścić tam fragment. <gasps> Udało się! Aktywowałyśmy. Życiodajne światło słońca, warunki spełnione.
Wracamy!
Widzisz? Mistyczna siła Aiden przepływa przez ciebie silnym strumieniem. Fragment najwidoczniej został aktywowany i jest gotowy do pracy. Okej.
Dobra, czyli...
Czyli jedziemy
Czyli to, ta, to światło tak nas ochroni.
tak, przed tymi wróblami, przed tymi strachami.
Okej, czyli to działa w ten sposób, że jedziemy.
I tam musimy na górę wjechać, nie? Aktywowałaś już? A, ty jesteś spryciulina. Może trochę później chcesz aktywować, tak?
No.
Dobra, ja już aktywowałam i jadę na górę. Ale się fajnie rozwalają oni. Super. Ojej, żeby mi starczyło tego światła.
Jestem.
Proszę, proszę. Znalazłaś złote jabłko. W tym samym czasie moc fragmentu wyczerpie się. Lepiej zerwij jabłko i znikaj stąd. I jedź do Alex przy północnej bramie. Podnieś jabłko, w tym czasie dzieje się... <gasps> Uciekaj. O Jezusie! Szybko uciekamy!
Wyścig!
Wyścig.
A, wyścig!
Ucieknij ze... Ale fajny, okej. Gdzie to jechać? O, tam.
Na dół.
<gasps> One czymś rzucają w nas! Okropne! Ojejku! A!
I jeszcze wilki! Dobra, ale na mnie czeka! Udało mi się!
Brawo! Wyglądacie na smutnych. Co się stało? I co to jest? Złote jabłko? Ty i twój cudowny koń Cloud jesteście prawdziwymi bohaterami.
Ojojoj. O! Boże, spadłabym na pastwę losu do tego.
To ostrożnie. Znowu ty? Nie zmęczyło cię bycie żabą? Dobra, znowu cię zaczaruję, ale tym razem zostaniesz żabą na zawsze. Masz smakoły? Jabłko? Och nie, złote jabłko to jedno, którego nie mogę zjeść. Nie mogę się mu oprzeć. Mniam. Fiu, fiu, czyżby się miała zamienić z powrotem w normalną panią?
Ciekawe, jak będzie wyglądać. Dawaj, pi! Chcę zobaczyć cię!
O, proszę, światło w niej przechodzi. O!
A, myślałam, że jakaś większa zmiana będzie. Przepraszam.
Przepraszam za wszystko, co zrobiłam. Teraz zacznę pracować nad przywróceniem rzeczy na ich miejsce. Powinnam zacząć od pomocy koniowi Justina w powrocie do normalności. Trzymaj się, Anna. Mam nadzieję, że te informacje okazały się przydatne. Wróć do swojej przyjaciółki Alex, byście mogły poczynić odpowiednie plany. Jeszcze raz dziękuję za uwolnienie. Okej, odczarowałyśmy Pi i jedziemy do Alex.
Jedziemy.
Wow, to zadziałało? Chyba roz- chciała rozmawiać, a więc planowali dostawę nowego mrocznego konia na transport z południowego wybrzeża Murland na jutro. Prawdopodobnie chodzi o ten sam dok, w którym widzieliśmy, jak znika Justin i Sabine.
Ty albo ja musimy się tam jutro dostać i udawać dostawcę prze, przemienionego konia mroku i wsiąść na łódź. Gdy już będziemy na platformie wiertniczej, miejmy nadzieję, że dowiemy się, co się stało z Justinem i być może uratujemy go. Przyjmujesz tę misję, jesteś naprawdę dzielna. Wiem, że sobie poradzisz. Ty i Gabriele już pokazałyście, że jesteście sprytne i odważne. Musisz mieć bezpieczną drogę ucieczki. Gdy będziesz sama na morzu, na platformie wiertniczej, o której nikt nie wie, poczujesz się dość bezbronna. Na zachodnim przylądku znajdziesz kapitana Bruce'a, który jest starym przyjacielem druidów. Porozmawiaj z nim, aby, a być może będzie mógł popłynąć za barką i pomóc ci lub stamtąd zabrać, gdyby zaszła taka potrzeba. Na wszystkie syreny w morzu. Oczywiście, że ci pomogę. Jestem ci winny przysługę i nigdy nie, nigdy nie powiem nie przygodzie na morzu. Proszę weź te flary sygnalizacyjne, odpal je, kiedy będziesz miała, będziesz chciała, żebym cię odebrał lub jeśli będziesz potrzebowała pomocy. A teraz pojedź do swojej przyjaciółki i dopracujcie wasz plan, czyli w prawo.
Alex!
Poczekam, aż skończysz misję. Mam nadzieję, że uwolnisz Justina. Nie bój się, kapitan Bruce i Cloud są w pobliżu. No jesteś, więc to jest koń, którego mam przewieźć. Dobrze, umieść go w kontenerze na barce i daj znać, kiedy skończysz, żebyśmy mogli odpłynąć. Pospiesz się, zabieraj rumaka na pokład. Do portu wroga.
Więc ja sobie...
Zostaw tu swojego konia do transportu. Czyli musimy zsiąść i wyjść, tak?
Bye, bye, koniku.
Na gapę. Dostań się jakoś na pokład barki.
Dobra, idę na barkę. Może mi się uda.
Do lodówki się schowamy, zobacz, ale świetne.
Pa, nara.
Schowałyśmy się w lodówce.
Ja chcę, żeby mi... O, biorą nas! Biorą nas! Na pokład!
To jest ta tajemnicza platforma.
O Boże święty! Kontener jest pusty!
Musisz znaleźć swojego konia, spróbować zlokalizować Justina. Nie pozwól, by cię zobaczyli i złapali. A, kontrolą. A tu jest co to? A, ukryj się. Jak ja mam tam przejść?
Idę do mojego konia.
Przecież tam jest ten... Aha! Nie! O, ja nie wiem, którędy iść i gdzie iść i w ogóle i co. Chować po kolei.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Mam trochę dużo czasu.
Ja nie chcę być schwytana!
O, otworzyło się. Widzę kogoś. Sabine?
Znalazłaś swojego konia i Justina. Justin jest w trakcie rozmowy, a ciebie nikt nie odkrył jeszcze. Może jesteś w stanie usłyszeć część rozmowy.
Nie rozumiem.
Nie rozumiem, Justin, co masz na myśli, mówiąc, że to nie jest twój koń? Pachnie druidem, patrz, kto tam się czai za zasłonami. Aaaa! W każdym razie wydawało mi się, że poczułam czyjąś obecność. To Anna, brać ją. Czego chcesz? Uratować mnie? Nie chcę być uratowany. Wynoś się, wynoś się stąd. Dołączyłem do mojego dziadka i przyszedłem na ciemną stronę. Opuść to miejsce teraz, teraz.
Jupi!
Ucieczka z Dark Core.
Ucieczka z Dark Core.
Szkoda, że bez Justina. No, jedź koniu! Tu trzeba najpierw ukończyć ten... Jest zbyt dobry na flary. Gdzie ta strzałka? Jeszcze raz.
Jestem.
Wróciłaś, opowiedz mi o swojej przygodzie. O, zaktualizowano Justina. Jedziemy do Alex i powiemy jej, że Justin nie chciał z nami wrócić. Wróciłaś, opowiedz mi o swojej przygodzie. Ale miałaś przygodę, jestem pod ogromnym wrażeniem twojego bohaterstwa i odwagi. A więc pan Sans i dwoje jego jeźdźców mroku żyją tam na platformie, która jest tajną siedzibą Dark Core. A Justin wyraził się jasno, że nie chce wracać. Ale może nie miał wyboru. Jak, jakie jeszcze wnioski możemy z tego wyciągnąć? To prawda, powiedziałyśmy, że Dark Core stoi w jakiś sposób za zniknięciem Lizy i Ani. Wie, Anny. Wiemy, że chcą nam przeszkodzić w zebraniu czterech jeźdźców dusz. Wiemy też, że próbują zebrać czterech jeźdźców mroku i że im się spieszy. Musimy przedyskutować to z Frippem i innymi druidami. Sprowadzę Lindę. Ok, udajemy się na spotkanie do druidów, czyli jedziemy w kółko tego kręgu, żeby nas krąg wciągnął do tajemniczego miejsca. Okej. Alex, podsumuj proszę informację. Oczywiście. Wiemy, że Justin jest w tajnej siedzibie Dark Core, która została zbudowana na, czy, na czyimś w rodzaju platformy wiertniczej na południowym zachodzie Jorviku. Anna podsłuchała rozmowę między panem Sans, dwoma jeźdźcami mroku i Justinem. Rozmowa była między nimi o tym, że zostali oszukani przez konia Justina, który miał zostać koniem jeźdźca mroku, specjalnie dla Justina. Okej, czyli byłyśmy na spotkaniu druidów. No i okazuje się, że Dark Core jest osłabiony, bo nie, bo Justin nie ma konia. Nie wiadomo, czy Justin sam z własnej nieprzymuszonej woli jest w szeregach Dark Core, czy wolałby być jednak po stronie dobra. I teraz, żeby dalej to rozwikłać, musimy robić kolejne treningi i myślę, że wrócimy na ten statek i na tą platformę, żeby spróbować odbić Justina. Fiu, fiu, się dzieje.
Dzięki Wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia. Bye, bye!